Z K S Stal Stalowa Wola odpiera zarzuty prezydenta miasta odnośnie opłat targowych. Co więcej, sprawę tę już zgłoszono do prokuratury. Według Stali prezydent kłamie.
Jest to kolejny jakiś atak na władze klubu, na klub sportowy, na sport generalnie w Stalowej Woli. Sprawa, która wyniknęła, która jest dla nas zaskoczeniem, spowodowała to, że bardzo dużo nie, nieprzychylnych informacji pokazało się na temat klubu, no, ludzi pracujących na placu targowym, odnośnie samego placu targowego. Chcieliśmy Państwu wytłumaczyć, że te rzeczy, to, to co zostało przekazane Państwu na konferencji prasowej w sprawie placu targowego i zbierania opłat na placu targowym, jest to po prostu nieprawda. Jest to nieprawda. Kontrole być może były, bo możemy tak przypuścić, skoro taka informacja poszła.
Prezes Z K S Stal Stalowa Wola Leszek Kaczmarski podkreśla, że jeżeli są jakiekolwiek kontrole dokonywane przez różnego rodzaju instytucje, to kontrolujący organ powinien się zwrócić do pracowników firmy, by uczestniczyli w takiej kontroli. Podmiot kontrolowany powinien być poinformowany o wynikach i zgodnie z przepisami powinien też móc się do nich odnieść w wyznaczonym terminie. Prezes równocześnie zaznacza, że zarząd Z K S Stal nie może w żaden sposób odnieść się do tego, co wykazała kontrola Urzędu Miasta, gdyż nie został mu przedstawiony protokół kontroli. W sprawie zarzutów, jakie padły wobec Z K S Stal, wypowiedział się także prezes piłkarskiej spółki akcyjnej Mariusz Szymański.
Słowami o okradanie miasta pana prezydenta równie oburzeni jesteśmy my, jako piłkarska spółka akcyjna, bo te słowa dotykają całego środowiska sportowego i są kłamstwem. Proszę Państwa, po pierwsze, kontrola została przeprowadzona, jeżeli została, tak jak prezes mówi, bez zachowania żadnych norm prawnych. Są przepisy określające, w jaki sposób, kiedy się informuje kontrolowanego, dostarcza mu się protokół pokontrolny, ewentualnie zwraca się o wyjaśnienia. Tutaj nagle po trzech miesiącach ni z gruszki, ni z pietruszki ktoś wyciąga, że nie było ileś kwitków danych trzy miesiące temu. No, szanujmy się, jeżeli pan prezydent reprezentuje poważny urząd, to powinien zadbać, żeby wszystkie formalne sprawy były dopięte. Nie można rzucać oskarżeń tylko tak na podstawie, bo nagle pan prezydent wstał lewą nogą i poczuł się, nie wiem, urażony przez nas, to od tego dnia wyrzuci sobie zarzut, że klub okrada miasto. Nie, nie można takich rzeczy robić, bo te rzeczy później na dłuższy czas funkcjonują w środowisku. Pomijam to, że temat okradania czy złego prowadzenia placu targowego przewija się od dziesięciu lat. Naszym zdaniem kontrola została przeprowadzona nieprawidłowo. My nie mamy się do czego odnieść, bo pan prezydent powiedział, że nie da, nie da protokołu. No to proszę państwa, to to samo świadczy.
Z K S Stal nie ma nic do ukrycia, dlatego chce, by całą sprawą zajęła się prokuratura.
Zarząd podjął taką decyzję, że zawiadomiliśmy prokuratora o popełnieniu przestępstwa. I wniosek został dzisiaj złożony do prokuratury. Niech to prokuratura wyjaśnia. Bo nie możemy sobie pozwolić na klub z takimi, że klub z takimi tradycjami, który jest związany z miastem Stalowa Wola od zawsze, od początku, żeby był tak szykanowany od momentu objęcia władzy przez pana prezydenta. Bo to nie dzieje się dzisiaj, nie dzieje się wczoraj, tylko trwa to cały czas i plac targowy jest tym punktem, gdzie można rzucić się na klub sportowy. Wszystkie opłaty, które tam są ponoszone, państwo, które są pobierane, są odprowadzane do Urzędu Miasta. dziesięć procent zostaje w Urzędzie Miasta, pozostała trafia do nas. Ja już Państwu to mówiłem, przekazywałem informacje. Wszystko jest przekazywane na grupy młodzieżowe, na rozgrywki, gdzie tych rozgrywek mamy sporo i około trzysta czterysta dzieci jest objętych tym szkoleniem. Także te pieniądze nie idą do kieszeni i tak dalej, tylko są to, wszystko jest przekazane, jest to kontrolowane, jest prowadzona ścisła księgowość, są odprowadzane podatki i tak dalej. Jest to do sprawdzenia i w związku z tym doniesieniem niech po prostu ktoś tą kontrolę przeprowadzi, żeby nie było niedomówień i jakichś takich właśnie posądzeń bezpodstawnych. Bezpodstawnych, bo to, że jest dobrze, to my doskonale wiemy i ludzie związani ze Stalową Wolą i ze sportem wiedzą, bo jeżeli by nie było tej, tej działalności, to tego sportu by nie było na poziomie seniorskim i najprawdopodobniej byłaby ograniczona działalność sportowa dzieci i młodzieży.
Warto podkreślić, że z biegiem lat przychody z placu targowego kurczyły się za sprawą pomniejszania terenu przeznaczonego pod handel. Kiedyś miejsca dla kupców mieściły się na trzech hektarach ziemi, teraz jest to zaledwie sześćdziesiąt arów. Jeszcze miesiąc temu obszar ten wynosił ponad siedemdziesiąt arów, ale został pomniejszony o tak zwany lasek. Zaznaczyć należy, że umowa użyczenia z Z K S-em podpisywana jest co dwa miesiące. Ostatnia, co ciekawe, na czas od pierwszego do trzydziestego listopada. Prezes piłkarskiej spółki akcyjnej Mariusz Szymański zaznacza, że klub korzystający z placu targowego cały czas jest na tak zwanym świeczniku.
My jesteśmy cały czas obserwowani nie tylko przez pana prezydenta, ale też przez rodziców dzieci. To jest organizacja publiczna, stowarzyszenie, które się rozlicza. My co roku robimy bilans. I proszę mi wierzyć, że nie ma żadnych nieprawidłowości. Od wszystkich tych opłat są odprowadzane podatki i stosowne opłaty. I jestem głęboko przekonany, że w Urzędzie Miejskim mają taką wiedzę.
Jeżeli kontrolerzy Z M K S-u złapią człowieka bez biletu w M K S-ie, no to na drugi dzień pan prezydent powinien ogłosić, że Z M K S okrada miasto, bo to jest bardzo podobna sytuacja. Na, na y, opłacie targowej jest napisane, że należy zachować ją do kontroli. Klub nie może ponosić odpowiedzialności, nawet jeżeli miała taką, taka sytuacja miejsce, nie może ponosić odpowiedzialności za to, że ktoś zgubił albo rzucił gdzieś świstek. Jeżeli nawet od dziesięciu lat są te sygnały i ciągle coś jest nie tak, to ja bym się spytał, to dlaczego pan prezydent czy Urząd Miasta nie wypracował jakiejś formuły wewnętrznej kontroli, która cyklicznie raz na jakiś czas sprawdzałaby stan, żeby przyzwyczaić handlujących do tego, żeby te y, opłaty targowe mieli. Bo tutaj jeden pan zgubi kwitek, czy pięciu panów zgubi kwitek, czy wyrzuci. Jeżeli przyjdzie się o czwartej, to oni już tych kwitków nie mają i nagle to klub okrada miasta.
To jeżeli ja robię kontrolę, jeżeli ktoś nie dostał kwita, ja muszę go spisać wtedy i wtedy, ma mi potwierdzić, żebym ja później mógł ewentualnie wyegzekwować albo podeprzeć to jakimiś tam wnioskami. Nie ma nic, raptem y, trzy miesiące temu nieprawidłowości i za, za każdym razem nieprawidłowości, bo ktoś komuś gdzieś powiedział. My na takich informacji nie mamy, a proszę mi wierzyć, informacja na placu targowym prze, y, bardzo szybciutko się roznoszą i jeżeli takie by coś było, na pewno byśmy to, to mieli. Trwa to, yy, działalność trwa cały czas, jest, jest, uważam, prowadzona prawidłowo.
Podczas wtorkowej konferencji prasowej włodarza miasta pod adresem klubu padły różne zarzuty, między innymi, że handlujący zmuszani są do płacenia opłat rezerwacyjnych. Tymczasem, jak usłyszeliśmy od drugiej strony, to sami kupcy chcą mieć pewne, zaklepane miejsca, by nie musieć koczować od czwartej rano i walczyć o skrawek ziemi.
Opłaty są prowadzone zgodnie z cennikami uchwalonymi przez Urząd Miasta. Rezerwacje są prowadzone do godziny, są prowadzone przez nas, są do godziny ósmej. Jeżeli ktoś się nie stawi, każdy może stanąć sobie miejsce. Tam nikt nikogo nie przegania, nikt nikogo nie zmusza. Jak pan Kłosowski potrafi powiedzieć, że zmuszają ludzi do pobierania opłat rezerwacyjnych. Bzdura totalna. Niech przyjdzie ta jedna osoba, która przyszła i powiedziała, że została zmuszona do zapłaty rezerwacji.
Prezes Piłkarskiej Spółki Akcyjnej Mariusz Szymański zaznacza, że nie ma uchwały Rady Miasta mówiącej o tym, że nie można pobierać opłat rezerwacyjnych.
A w opłacie rezerwacyjnej tak naprawdę to jest opłata porządkowa, tam się składa na to wiele rzeczy. Ale przede wszystkim ona jest stworzona, to co mówił prezes Kaczmarski, dla handlujących. Ona im ułatwia życie, żeby nie koczowali nocami i nie bili się o miejsca.
Jest pobierana zgodnie z prawem i nie ma tutaj najmniejszych wątpliwości.
Klub pobiera opłatę rezerwacyjną od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku i przez te lata nikt nie podważał jej zasadności. Nie podważał jej też przez dwanaście lat sam prezydent Andrzej Szlęzak. Co jakiś czas jednak włodarz miasta informuje o nieprawidłowościach na placu targowym. Jednak przez trzy kadencje swoich rządów nigdy według Stali nie potrafił ich wykazać. Nigdy nie zgłoszono też sprawy do Urzędu Skarbowego lub prokuratury. Według Stali wygląda na to, że jest to tylko zwykłe polityczne bicie piany. Członek zarządu Z K S Stal Janusz Kotulski przytoczył słowa prezydenta, które padły podczas wtorkowej konferencji prasowej.
Co zrobi dzierżawca czy, czy, czy administrator placu targowego ze swoim zarobkiem, to jest jego prywatna sprawa. My w to nie wnikamy. Tu jest tylko zobowiązanie między miastem a nowym zarządcą do tego, że on będzie płacił miesięcznie raty wylicytowanej kwoty. Ma do, zapłacić do miasta i to są wpływy miasta. I co on zrobi z tym, co zarobił poza tym, co zapłacił miastu, to jest jego prywatna sprawa, nas to w ogóle nie obchodzi. Może dać na sport, może przepić, nie wiem, co tam, może, na, będzie, może kupować dzieła sztuki.
Kotulski podkreślił, że obecnie pieniądze z opłat targowych trafiają z powrotem do ludzi, bo idą na szkolenie młodzieży. Przypomniał także, że włodarz miasta nie słuchał tego, co mówili radni, kibice w kwestii budowy stadionu, tylko wszystko zrobił po swojemu, stawiając nową trybunę w miejscu starej, trzy lata wcześniej restaurowanej, którą każda komisja weryfikacyjna zatwierdziłaby bez problemu. Kotulski wytknął także inne błędy popełnione przy remoncie stadionu, zbyt krótki dach czy brak toalet.
Co my, co my mamy zrobić? Wysłać pana prezydenta na delegację do Kołobrzegu, żeby zobaczył, jak miasto Kołobrzeg postawiło stadion w przeciągu roku yy, od, yy, i obiekty. Wysłać go na wycieczkę już nawet do tego przez niego ośmieszanego Tarnobrzega. Niech zobaczy, jak prezydenci, nieważne jakiej barwy, czy poprzedni, czy obecny, yy, zainwestowali w sport, jak wygląda, wyglądają obiekty sportowe Mosiru yy, Tarnobrzeg. Niech zobaczy, jak nawet wygląda boisko w Kamieni. Nie mówiąc już o takich jak Świdnik i, i inne tutaj w pobliżu Puławy i tak dalej.